Zadanie drugie. Liczba przekątnych wielokąta wypukłego, w którym jest n boków i n jest liczbą większą równą 3, wyraża się wzorem. Liczba przekątnych równa się n razy n minus 3 podzielone przez 2. Wykorzystując ten wzór. Podpunkt A. Oblicz liczbę przekątnych w dwudziestokącie wypukłym. Podpunkt B. Oblicz, ile boków ma wielokąt wypukły, w którym liczba przekątnych jest 5 razy większa od liczby boków. Podpunkt C. Sprawdź, czy jest prawdziwe następujące stwierdzenie. Każdy wielokąt wypukły o parzystej liczbie boków ma parzystą liczbę przekątnych. Odpowiedź uzasadnij. Przejdźmy do rozwiązania tego zadania. Podpunkt A. Dwudziestokąt ma 20 boków, więc n równa się 20. Do wzoru na liczbę przekątnych podstawiamy za n liczbę 20. P od 20 równa się 20 razy 20 minus 3 przez 2. Liczba przekątnych w dwudziestokącie wynosi 170. Podpunkt B. Szukamy wielokąta, którego liczba przekątnych będzie 5 razy większa od liczby boków. Liczba przekątnych dla wielokąta, dla n kąta ma być równa 5n. Podstawiamy wzór na liczbę przekątnych do równania. N razy n minus 3 podzielone przez 2 daje nam 5n. N kwadrat minus 3n podzielone przez 2 równa się 5n. Obustronnie mnożymy równanie przez 2, otrzymujemy n kwadrat minus 3n równa się 10n. Przenosimy wszystko na jedną stronę, przekształcamy, uproszczamy i otrzymujemy n kwadrat minus 13n równa się 0. Wyciągamy wspólny czynnik n przed nawias. N razy n minus 13 równa się 0. Rozwiązaniem takiego równania jest liczba n równa 0, która jednak jest liczbą mniejszą od 3, więc nie jest to nasze poszukiwane rozwiązanie. I n równe 13, które to jest naszym rozwiązaniem. Taki wielokąt ma 13 boków. Podpunkt C.
Aby obalić powyższe stwierdzenie, wystarczy wskazać takie n parzyste, by p od n było liczbą nieparzystą. Więc spróbujmy znaleźć takie n. Sprawdźmy pierwszą liczbę parzystą większą od 3, czyli 4. P od 4 równa się 2. Sprawdźmy kolejną liczbę parzystą większą od 4, czyli 6. P od 6 równa się 6 razy 3 podzielone przez 2, co równa się 9. A więc znaleźliśmy takie parzyste n, że n kąt ma nieparzystą liczbę boków. Tak więc powyższe stwierdzenie jest nieprawdziwe. Koniec.